Cześć, siemano, z tej strony Lenka i ty dzisiaj mówiłam e, ja wam. Czekajcie, mi się coś włączyło, okej. Mówiłam wam, że pokażę wam, w której mapce mam się spotkać. Już mówię, czekajcie, muszę ją znaleźć. O. Mam nadzieję, że przyjdziecie w tej mapce. Mam nadzieję, że pamięta, pamiętacie ten, co ten odcinek oglądaliście, jak ja wam mówiłam, że ja będę się na tej mapce nazywać Gloma Mechani. Okej. A tutaj ona była, dobra. I razem będziemy zga- zgadywać. Możecie sobie teraz przepisać to, nie wiem. O tam. O, to właśnie będziemy razem grać i razem będziemy odpowiadać. Więc możecie sobie teraz pisać. No, bardzo dużo gra, dwieście trzydzieści trzy osoby gra na tej mapce. I mam nadzieję, że dzisiaj nawet się no, tutaj przyjdziecie dzisiaj. To ja właśnie włączam tą mapkę. Pyk, ja się z wami pożegnam, tylko co chciałam powiedzieć i jak obejrzycie tamten odcinek i to zobaczycie, że tą mapkę możecie sobie teraz przepisać. Jak tą mapkę zobaczycie, to sobie wpisa-, wpiszecie coś, to ja wtedy tutaj będę cały czas na tej mapce. Będę czekać. Gloma Mechanik, tak się nazywa wam w Robloxie. No to pa!